Witam wszystkich bardzo serdecznie. W dniu dzisiejszym będziemy testować nowego B-Powera z Biedronki. Pojawiły się dwa nowe smaki, ale teraz zacznijmy od Pink Boosta. Pink Boost, czyli malina, żurawina i piwonia. Piwonia, nie mam bladego pojęcia, jak to wygląda ani smakuje. Malinę i żurawinę wszyscy na pewno znają. Żurawina powinna dawać taki efekt lekko kwaskowy, a malina dość sporo słodyczy. A więc weźmy sobie szklanę i zobaczmy, jak to smakuje. Oczywiście cena z energetyka z Biedronki, tego Bipowerka, takiego półlitrowego, to zazwyczaj między 3 zł a 3,50, bo to się różni od danych promocji. 14 chyba miligramów, z tego co kojarzę, jeszcze zaraz się upewnię. 32. Czyli tutaj mamy 32 mg kofeiny, czyli osoby poniżej 18 roku życia nie zakupią tego produktu. Natomiast jest on bez cukru, więc to też duży plus. Otwórzmy, zobaczmy. W zapachu powiedziałbym, że tylko żurawinkę czuję. Mocno czerwony. Malina lekko wyczuwalna, dużo kwasu. Bardzo mocno czuć właśnie posmak żurawiny. Ta kwaśność jest spora. Jeżeli chodzi o ten odczucie bezcukrowe, czyli ten zamiennik, nie jest on zły. Nie jest to gorzkie, ale czuć, że to jest napój bez cukru. Jednakże naprawdę smaczny. Na pewno do powtórzenia. Dla mnie jest to cena, myślę, że 7,5 na 10 bym dał, bo są lepsze smaki energetyków, również właśnie od B-Powera, które są lepsze do wypicia. Ten sądzę, że może, mimo że jest dość mocno kwaśny, to może przesłodzić. Tyle ode mnie. Trzymajcie się. Na razie.